O, skrzynka z armorami. To jest spoko. O, potwierane. A, potwierane. Może się przydać. Trochę szmalu. Jak dobrze poszukamy, to powinniśmy pozbierać kasy na niezły zrzucik broni. Czuję, że tutaj jest sporo szmalu. Ło, na dachu, na dachu! A. Na dachu Heimera. Leży?
Lol. Ale jeden tylko tu był?
Nie wiem, ale dobiłem go, więc nie wywalił się od razu. Jeszcze ogarnę tu niektóre budynki.
Kontrakt.
Jest snajpera jakaś fajna.
U mnie znowu.
Leży!
Ale
Brawo, brawo.
Wyeliminowana.
dostał. Ale dostał.
Rozkwaszony. Ała. Może miał kamizelkę. Tarcz. Uzupełnijcie se. A małą kamizelkę, świetnie. Czy to były tamte z tej drużyny? Dobra, mam snajperę, mam wszystko, mam drona. Jest pięknie. Co to było? Dlaczego to eksplodowało? Chyba ma pułapkę w broni, że po chwili wybucha. Mega dziwna rzecz. Pora kampienia małego. Właśnie o to chodzi, że my teraz robimy to, że znowu teraz biegniemy gdzieś, a to trzeba poczekać sobie o tu w domku. Rozglądasz się, czy nikogo nie ma. Wyeliminujesz wszystkie opcje, skąd mogą chłopy przyjść. I sobie idziemy razem ze strefą. Mam akurat dobrą snajpereczkę, widzowie. Zobaczcie, to cacuszko. Niezły zoom, luneta.
Ajajaj.
Jeśli ja o, proszę bardzo, to jest skończony kontrakt. Ja widzę, co się dzieje z drugiego końca mapy. Niesamowite urządzenie. Chodźcie przez ten most. Jedźmy na kontynent. Tak, wysoką pozycję zajmijmy.
Naloty.
Zajmijmy jakieś wysokie miejsce, skoro mamy snajperę. O, przed nami strzały. O, proszę, bardzo blisko.
Tak, blisko, no.
Tutaj. Dawajcie, dawajcie ich!
Powalony kolejny. To boty chyba są, czy nie?
Nie wiem.
To boty były.
Ta?
Wydaje mi się, że tak.
Ta.
Ta, są boty, kurwa.
O kurwa.
Tak.
Ale ktoś tu inny się strzela z nimi, patrzcie, no.
To nie, one do nas ładują. A nie, tu jest gość.
Ej, to nie są boty, to nie są boty, kurwa!
Nie, są tam boty. Są tam boty po prawej.
O kurwa.
Nie, to nie, ja do niego celowałem. Kurwa, to nie były boty, zabiliśmy boty. Ja tak celuję, patrzę się, czy nie strzela do nas, a on, kurwa, nie strzelał.
Tak, jeden był gość, no.
Fucking. To nie są boty.
Taki z białą bronią.
No trudno.
Znaczy tych dwóch, co zabiliśmy, to były boty. Bo...
Tak, tam ci pierwsi tak. Ma Diglem, to jest akurat.
Dostał. Dobra. Asysta.
Leży chłop.
Nie wiem, gdzie jest drugi.
Dostał, dostał, dostał raz. Obity jest. Nie ma tarczy, tu po lewej. Nice.
O.
Lecę, lecę, ja cię pomszczę.
Dwóch gości tu jest, dwóch gości. O, nice. Dobra, jestem w gułagu.
Kurwa! Tak blisko, tak blisko, jak ja nie był ciebie nikt tak blisko, jak ja. Kurwa mać, no, rozkmin to, że zbiję mu tarczę całą.
Kurwa, 2 dni gra. A, broń mi znikła.
No nic, czekam na odrodzenie.
A my jakieś pecha mamy, cały czas trafiamy na ludzi, cały czas.
Kurwa mać, widzowie, no.
Nie no.
Nie no, możesz sobie spróbuj, spróbuj, no. No, idź na tego Herosa i może akurat wbijesz się w jakiś ferwor walki, zabijesz ludzi w plecy.
Dasz radę nas odrodzić?
Dawaj. Nie, wydaje mi się, że od kilku gier tak gramy, w sensie dobrze gramy, ale w te pierwsze dwie, na wczutkę byliśmy tacy, szanowaliśmy tą gierkę, a teraz odpierdalamy.
Tak bez skupienia, tak.
Bo nam się, <laughs> tak, trzeba się na nowo wczuć. No to jest forma treningu, tak?
Aha.
Nie zawsze trzeba grać na najwyższym poziomie. Na górze masz na dachu, ty patrzyla.
O kurwa.
Ja mi się, chłopie, zastanawiałem, czy to nie jest bot.
Wow.
O kurwa, ale mleczna kraina. Ale osaczyli.
Kury. <laughs>
Dobra, lecimy nexta. No, wydaje mi się, że tej godzinie wyższy poziom, albo my już chujowi. Let's get it poppin', let's get it boys. Sporo szmalu. Mam fajną broń.
Aha, i wziął już mi kontrakt, no nie wierzę.
Mam go PSP. Nie, to jest kurwa nalot precyzyjnie. Dobra, mam tu SMG. Nie rób głupich ruchów. Lecimy. Ale szmalu mam.
Porozmalowam. O kurwa, 10 koła.
Mam tu szakala i dobrą broń.
Dobra, to kontrakt niepotrzebny.
Mamy 10 koła, ale mam tu blisko chłopów. Uciekamy stąd? Czy walczymy z nimi?
Nie wiem broni jeszcze do żadnej dobrej, wiesz?
Mogą być wszędzie.
Dobra. No ja poleciałem na kontrakt, niestety.
Gdzie masz? Tu masz dużo broni.
O.
No oczywiście to musiała być snajperka, kurwa.
Dobra, gotowy.
Widzę ich. Mają BSP chyba. Całkiem nieźle.
Walczymy z nimi, czy spadamy stąd? Może spadamy, poczekamy, aż na Heimer wygra w Gułagu, co? Bo szakal się nie ucieka.
Namierzany jest. Jest w tym budynku. Nie damy im tutaj tak łatwo pójść, stary. Nie możemy im odpuścić. Rozwalili naszego ziomala, mam 4 pociski tylko. Chuj nas było, nie masz do snajpery nic. Albo tego rodzaju shitu.
Poczekaj, mam. Mam.
Masz?
Rzucam, rzuciłem ci.
Jest, świetnie, 18, dobra. Są w tej.
Widzę? Tutaj.
Leży.
Nice, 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 nice.
Dostał drugi, dostał drugi.
Muszę kamzę uzupełnić. Wiesz co? Patrz.
Snajper, au!
Napierdalam ich tym. Haha. Napierdalam ich samolotem. Patrz, patrz, patrz. I od razu ich raszuję. Dobra, wyszli, wyszli, wyszli.
Wycofują się.
Wycofują się.
Czemu go przyłączyć? On też zginie.
Filip Kamza.
Rozjebałeś kogoś?
Wycofują się, wycofują się. Trzech chłopów. Jak tam Gułag?
Dostał.
Przegraliście.
Ała, dostałem. Nie mam kams, on też oberwał. Ale raczej nie trafimy ich, nie pobijemy ich. Ciężko będzie stąd też ruszyć.
Zejdź na północ do sklepu i Heimera.
Tak, tak. Jasne, idziemy do sklepu odrodzić Heimera. Gość leci w okolicy sklepu, co oznacza, że tam są jego ziomale.
Mhm.
Dokładnie tak. Będzie ciężki przypał, nie mam płyt pancerza. Ale niestety, trafili na szakala. Dzisiejszy wieczór dla nich się kończy. 6 pocisków, 5 pocisków, mogę się raz pomylić. Kasujemy ich.
Jestem na dachu, jest. Na dachu na NW.
Dach, tak?
Dach na NW. Oznaczony. Dach na NW. Czysty strzał.
Czekam, czekam, czekam. Leży raz.
On nawet nie wie skąd strzelać, bo chyba tłumik.
Wchodzę, wchodzę bliżej, chodź za mną. Musimy to cisnąć ich. Jest tu dron.
Widzieli mnie? Leży.
Uważaj.
Leży drugi chyba. Masz płyty z...
To ostatni chyba został, nie?
Tak.
N, N, Noktowizor.
Jest.
Leży?
Nie.
Leżą wszyscy?
Zaraz będzie leżał.
Trójka K za tobą, trójka K.
Trójka kew za mną. Potrzebuję broń do... <clears throat> Znaczy amunicję do snajpery. Da się amunicję kupić?
Filip, tutaj Kamza. Kamza trójka jest u góry, tu.
Okej.
Da się amunicję. Chłopy. Chłopy, spadajmy stąd.
Spadamy, chowamy. Gdzie jest ta kamza?
Tutaj. Na górze.
Kurwa, idziemy.
Dobra, spadamy stąd. Dzięki wielkie. Przyda się. Możemy stąd spadać chyba, co?
Spadamy, spadamy.
Misja wykonana. Pamiętaj, że jeden przed nami jest.
Dobra, ja mam granatnik jakiś, zajebiście.
A, ostrzelali całą chatę. Mam BSP jak coś, kupiłem BSP.
Dobra, ja szukam broni jakiejś, nie ma, pistolet tylko.
<coughs> Dojdźmy do strefy i tam odpalimy BSP. Sprawdzimy, co jest 5 i musimy mieć na uwadze to, że tu jest ten chłop.
Pierdalam.
No ja bez broni.
Spokojnie, dorodzimy cię w tę streama kasę. Chodźmy do strefy i zajmiemy pierwszy lepszy sklep. Szybkie ciosy. 75 ammo. To taki ostrzał mocniejszy. Chyba to wezmę. Tylko jakby mocniejsza snajpera by się przydała na daleki dystans. Jak coś zobaczysz, to dawaj znaka.
Dobra. Przyjąłem.
Ale pojawia się też sporo gotówki. Nie, potrzebuję 9000. A, to już mamy, dobra, jasne.
No to też sobie wyrzuci. No.
No to lecimy. Starczy nam na dobrą snajperę. Jedziemy. Ląduję tam oddział specjalny. Jak będę blisko sklepu, odpalimy ten.
No boty, boty.
Tak.
PSP. Mhm. Od razu dam ci kasę może, co?
Wow, wow.
Tutaj.
Strzelają.
To boty.
Tak, ale muszą do kogoś strzelać. Nie do siebie, tylko do kogoś strzelają.
No, no, no.
Ile do tego sklepu? 150 metrów.
Może weź, wyrzućcie se kasę, no.
Dam ci kasę już, poczekaj. Tak.
Dawaj. Dobra, szakal idzie na zakupy. Osłaniaj mnie. Osłaniaj mnie,
No.
Daję BSP.
świeżak. Pokażę ci, jak to się robi. Na początku BSP. Mamy kolegów.
O kurwa.
O kurwa. I to w chuj.
Wszystko o nich wiemy.
<laughs>
No, jednego macie na silosie.
Spokojnie.
Dwa teamki.
Szakal naprawdę sporo już wie o wszystkim. O wszystko już szakal wie. Tyle mu wystarczy. Silos.
Ale spierdolili, spierdolili.
Spierdolił, spierdolił.
Sklep czysty chyba.
Tak, nie pa...
Ewentualnie na północ.
Jak oni spierdolili?
I broń sobie. Dobra, ja teraz muszę gdzieś polecieć, kurwa, żeby...
Dobra, tam widziałem chłopów.
Nie mam w ogóle gdzieś.
Dobra.
Dobra, mam coś dobrego.
Ja muszę gdzieś panowie polecieć, żeby...
Z Game Boy.
Na prawo od nas oddział widziałem.
Amunicję uzupełnijmy. Mam tu sporo tego. Jestem gotowy. 40 pocisków, 40 kili.
Dobra, lecę tam na... Ja lecę panowie tam na dom.
Teraz powoli, teraz powoli. Mamy dobre bronie, jest dużo chłopa zostało.
Nie
Nie popełniać błędów
Nie
ma skrzynki.
teraz, tak?
spieszmy się. Po prostu przejmujemy pozycję, mamy dobrą, fajną lokalizację, dobrą lokatę. Wiesz, uspokojcie, napij się Coca-Coli, o proszę bardzo. Zakręcić butelkę na spokojnie. Nie ma się co spieszyć. Strefa się zaraz zamknie. Goście mogą być wszędzie.
Tak, ja szukam broni cały czas, nie mam broni.
Tutaj może być pierdolnik później, no, bo to jest dobra miejscówka.
Dobra, szakal się wynurza. Szakal się wynurza, zobaczcie, szakal sobie sprawdza, co się dzieje, tylko główka wystaje. Szuka ruchu, szukam ruchu, okoliczny dach. Nic się nie dzieje. Warto drugi raz sprawdzić. Jest, mam. Proszę bardzo, szakal wykrył niebezpieczeństwo. Cichutko, cichutko, szakal zacznie polowanie. Kontrolem się kładziesz, ustawiasz precyzyjny strzał. Mam. Obserwacja. Drugi na dachu. Aha. Tomuś i Maruś. Ustawieni, dobra, zbliżam się, zmieniam pozycję na murek. Szakal poluje. 200 metrów, widzę kolejnego, widzę kolejnego. Oznaczam.
Wszyscy operatorzy wrócą do walki, nieźle. Dobra, widzę ich.
Wszyscy?
Tak.
Widzę ich. Będziesz próbował strzelać?
Nie, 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 nie. Popełniałem już takie błędy bez sensu. Ważne, że mamy obserwacje, no. I to oni są poza strefą, oni będą musieli tu wracać za chwilę. Panowie, oni będą tu musieli wracać.
Tak, my jesteśmy w strefie, absolutnie.
Tak, oni poszli tylko sprawdzić, ale...
Zrzut uzbrojenia. Uuu, ale my mamy dobre bronie, no chyba nie ma...
O, tam.
Kolejny typ na spadochronie, spadochron i kolejny robi się naprawdę niebezpiecznie.
Nie mam ammo.
Patrzcie, jakie zasięgi, że aż glitchuje postacie, patrz. Widzicie? To jest obserwacja, obserwacja, badasz mapę. Pamiętajcie też o plecach, mogą nam się pojawić placki. Kolejni lądują, ej, będą szli w naszą stronę chyba. Będą tak, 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 wszystko mamy, obcykane, panowie. Widzę kolejnego. Kurwa mać, ale będzie jaja, ale no i jaja. Szykuje się niezłe show.
Ja też mam.
Szykuje się showtime. Potrzebujemy kilku snajperów, kołujcie snajpery.
Ja mam.
Okej, doszło do starcia dwóch grup. Na początku niech oni się powybijają, jak będą uciekać ze strefy, to ich bang, bang, ba, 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 bam. Powystrzeliwujemy. Właśnie tak. Operacja Skorpion. Mocny ostrzał, mocny ostrzał. Strefa się powoli zamyka. Ci goście za chwilę będą musieli wracać. Tu są.
Biegną już czy nie?
Jeszcze nie, jeszcze nie. Boję się, że z drugiej strony też nikt nie pobiegnie. Bardziej tak 150, 140, 130, patrz.
To dobra.
Widzę, widzę, oznaczam. Starać się pierwsze co oznaczyć. Lunetami, a potem czekamy i jest kolejny, wychodzi.
I tu kolejny.
Mam dobrą pozycję, będę chyba strzelał.
Nie, jeszcze nie, jeszcze nie, Filip. Poczekajmy, jak będą biegli.
Dobra, dobra. Ale jest strefa, zamyka ich, on się będzie musiał wrócić.
Jak będą na otwartej...
Tutaj.
Bo jak będą na otwartej pozycji...
Dobra, dobra, dobra. Otwarta przestrzeń, przyjąłem.
Tak.
Tu też są.
O kurwa.
Samochód.
Odjeżdża cichutko.
Ale odjeżdża, nie się nie zajmujmy. Tu są kąski dobre.
Tak, oni sobie pojechali.
Ej, mogę próbować? No, jeszcze nie. Proszę o zezwolenie na strzał. Proszę o zezwolenie na strzał.
<laughs>
66 metrów tam widziałem.
Tu jest jeden.
Stary, to jest 100 metrów. 200 metrów to jest. To jest 200 metrów. Dla szaleńca 214 metrów. Proszę o zezwolenie na strzał.
Zezwalam.
Okej.
Zezwalam na strzał.
Ponad szybę. Kurwa! Chybiłem. Ja pierdolę!
<laughs>
Chyba trzeba wyżej. Ruszył się.
Filip, jak masz miejsce jakieś o tam murek, to możesz sobie oprzeć broń i wtedy nie...
Jak kropka ci pokazuje? No mam, to trzeba nad kropką. Troszkę, czyli kropka jest i trzeba nad gość, tą kropkę nad chłopem postawić, bo to jest daleka odległość. To nie jest takie proste, dzieciaki. Nie mogę wycelować w typa bezpośrednio na czerwonym.
Strefa się zamyka dosyć mocno.
Tak, i będzie dojeżdżać strefa za chwilę.
Robi się, panowie, gorąco.
Jest, widzę kolejnych.
26 sekund.
Będą na otwartej przestrzeni, panowie, bierzemy ich, bierzemy ich.
Wchodzi, wchodzi!
Leży! Leży!
Brawo, brawo. Brawo.
Powalony.
Nie żyje, nie żyje.
Mam kolejnych! Pancerz!
4.
Czemu ja nie trafiam?
O kurwa, blisko, blisko, blisko! Zaki! Uważaj, Filip.
Chłop z góry słyszę, jak strzelamy.
Ta.
Zaki chłop przyszedł.
Mam go! Dostał.
Mam?
Leży. Drużyna wyeliminowana, bierzemy następnych.
Tak.
Mam kolejną, duża strzelanina. Kurwa, tu kilka teamów będzie leciało w nas. Musimy ich odeprzeć.
Dobra.
Dobra, to jest S, E, S, E, S, E.
Mam tę kamizelkę, postaram się ją dobrze wykorzystać.
Widzę tylko czołgającego się.
Weź kurwa.
Leży. Widzę kolejnych.
Biegną tam.
Ciężko trafić. Do strefy, do strefy, do strefy. Musimy uciekać. A czy ja mam taki celownik dobry, że on pokazuje mi elektronicznie, że mogę od razu strzelać w kropkę, czy jednak muszę brać tą korektę? Nie wiem, czy widzowie trolują?
Kurwa! Biegło dwóch na plecach.
Plecy? Nie widzę, nie widzę ich.
Kto ma czyściej, kto ma spokojnie, panowie, z was?
Ja mam czysto, no, czy <laughs> ja czysto, no ja rozpierdolę, dawaj do mnie, będziemy się napierdalać z nimi. Tylko szukam ich.
Ej, jaki ty masz celownik, co jest?
Jest, widzę, widzę. Kurwa, szakal. W dżungli będą łatwym kąskiem. Nie, szybciej, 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 druga dżungla.
O.
Fuck! Damn!
Szakal!
Ah!
Szakal.
Nie!
Szakal, widzę, widzę ich.
Fuck!
Leży jeden.
Nie!
Aj.
Szakal, kurwa, co ty robisz?
Położył go tam jeden.
Pomóż mi, Hajmuś. A ty nie macie.
Ja już nie żyję. Nie ma mnie.
Dostał, dostał, kurwa, ale przeżył.
14.
Kurwa, 14.
Nie no, ja
miejsce. Uff, ale nas dopadli. Szakal poluje. Dobra, idziemy.
Szakal mi
Ale tam dostał chłop jedną. Szakal poluje. Dobry szocik. Dobra, szaleństwo trójki, teraz jeszcze spokojniej.
Testri wyszedł z grupy.